Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak publiczne postawy celebrytów mogą wpływać na nasze podejście do znanych akcji charytatywnych? Historia Marianny Schreiber doskonale ilustruje, jak w jednej chwili można stać się symbolem kontrowersji, które wstrząsają całymi środowiskami. Na swoim profilu w serwisie X, Marianna postanowiła wyrazić swoje wsparcie dla organizacji Caritas w kontrze do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ta decyzja nie tylko wzbudziła zainteresowanie, ale również przyciągnęła wiele komentarzy od internautów, którzy przypomnieli, że jeszcze 2 lata temu sama ochoczo wspierała inicjatywy Jerzego Owsiaka. Nie da się ukryć, że temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wzbudza skrajne emocje. Marianna opublikowała grafikę, na której wskazywała, że ma inne preferencje w kwestii pomocy potrzebującym. Jej obrazek, na którym odmawia wrzucania datków do puszki WOŚP, opatrzony był wymownym przesłaniem: nie. Ja wspieram Caritas. To zaledwie początek burzy, która przeszła przez platformy społecznościowe. W komentarzach, które szybko zaczęły napływać, wiele osób wyrażało swoje zdziwienie i krytykę wobec takiego zwrotu akcji. Nie sposób było nie zauważyć, że dla części obserwatorów Marianna była synonimem hipokryzji, szczególnie gdy ktoś przypominał o jej wcześniejszym zaangażowaniu w WOŚP. W mediach społecznościowych przywoływano nawet chwilę, gdy wystawiała na aukcję charytatywną sesję ze sobą, publikując wspólne zdjęcia z wolontariuszami, którzy zbierali fundusze na rzecz tej samej akcji. Zarazem inni internauci nie zostawili na Mariannie suchej nitki. Komentarze były ostre, a niektóre osoby wręcz odnotowały kontrasty pomiędzy jej dawnymi a bieżącymi poglądami. Dziś nie wierzę, że ktoś traktuje to poważnie, czy to jest nowa poprawność polityczna? To tylko niektóre z reakcji, które można było przeczytać. Jak widać, nie tak łatwo jest przejść z jednego obozu do drugiego w świecie mediów społecznościowych. Nie jest to pierwszy raz, gdy Marianna Schreiber wywołała kontrowersje. Już podczas zeszłorocznego finału WOŚP, w rozmowie z dziennikarzem, zdecydowała się na ostre słowa, opętan w brak akceptacji dla wrzucania datków do puszek podczas wydarzenia. Tego dnia, argumentując swoje wybory, nie zostawiła złudzeń, Caritas to jej priorytet, a chęć niesienia pomocy w inny sposób jest szczytem jej idei. Z perspektywy mediów społecznościowych, zmiany poglądów Marianny są nie tylko zjawiskiem, które zasługuje na uwagę, ale również przypomnieniem, jak szybko może się zmieniać nasza percepcja innych ludzi. Obserwując te procesy, można zastanowić się, czy ktoś jeszcze traktuje Mariannę Schreiber poważnie? Czy tacy czyn ludzie mają prawo zmieniać zdanie? Wszakże, w obliczu rosnących kontrowersji, niewątpliwie pozostaje pytanie, co będzie dalej?